Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy utwór zespołu The Bill pod tytułem Piosenka dla żołnierza. I mamy tak, akordziki jakie potrzebujemy. Akord A-dur, D-dur i E-dur. I tylko te trzy akordy używamy w całej piosence. I mamy tak, bicie całe, dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę. I gramy 3 razy A, 2, 3, później jest D i znowu na raz D, A, E duże i A, i znowu D, A, E i A. Gdy na jesień do wojska ruszałem, ty żegnałaś mnie smutna i zła. Przyrzekałaś, że będziesz czekała i że nic nie rozłączy już nas. Przyrzekałaś, że będziesz czekała i że nic nie rozłączy już nas. I drogie dzieciaczki, to by było na tyle. Bardzo prosta pioseneczka, każdy sobie z nią poradzi. I jak zawsze, miłego dnia wam życzę. Na razie trzymajcie się, pa!